Witam Was w moim ogródku. Dzisiaj jest poniedziałek, siedemnastego sierpień. Zobaczymy, co się zmieniło. Albicja jeszcze kwitnie, ale widać, że już poprzekwitała ładnie. Niestety, jak na razie nie widzę, żeby zawiązywały się jakieś nasionka. Być może, że nie będzie miała nasionek. No, zobaczymy. Tutaj trochę niżej mam oleander, w tym roku nabyty. Oczko dostało przed chwilą świeżą wodę. Jeszcze kapie. Rybki się pochowały. Tutaj żabie oczko. Wiaterek jest, słoneczko zaszło. Zrobiło się bardzo, bardzo przyjemnie. Widzicie, bananowce widać. Tylko liście. Jak wiatr nimi powiewa. Tutaj jest drugi bananowiec, a właściwie dwa. Tutaj liliowce były. Jak widać, wszystko żółknie. Robimy co możemy z podlewaniem, ale nie wystarcza. W tej chwili zaszło słoneczko. Zrobiło się trochę wiatru. Być może będzie padało, bo zapowiadają na dzisiaj deszcz. Oby, oby. To jest moja albicja. Ma troszeczkę podbrązowiałe yy, liście, bo w ogóle to kupiona była jako czekoladowa albicja, szoko. Miała bardzo ciemne, naprawdę czekoladowe liście, piękne, ale odbarwiła się.
Floks przekwita. Wszystko szybko przekwita, bo za gorąco. Pysznogłówki też już przekwitły. Tutaj były mombrycje, pościnałam dzisiaj nasienniki. Tutaj nasionka są, właśnie to są te nasionka od mombrycjen. A ta mała troszeczkę późna jest i jeszcze kwitnie. Hibiskus u góry widać. Ilza to ta biała róża. Nadal kwitnie. Jak zaczęła w maju, to kwitnie do dzisiaj. Tutaj mam jeszcze do ścięcia. O, tutaj mam do ścięcia jeszcze mombrycjen, bo przekwitły. I tylko zawiązane są nasionka. Dziurawiec. Tutaj nowy, mm, nowy floks. Zapomniałam, trochę trwało, zapomniałam nazwy, przepraszam. Oregano. Nie ścięłam wszystkiego, tylko troszeczkę, bo zostawiłam na pokarm, na pokarm, na zbieranie pyłku dla owadów. Sporo już poprzekwitało, ale kanadyjski yy, mak nadal kwitnie. No, tego też ścięłam. Większość była już przekwitnięta całkowicie, więc ścięłam dzisiaj. Została resztka.
Też pomału czas będzie ścinać. Zobaczymy jeszcze, ile dni wytrzymają. Mąż podlewa pomidorki tam z tyłu. A tutaj są moje następne pięknusie. Dużo mam tych kwiatów podobnych do słoneczka, ale nie wiem, jak się które nazywają. No widzicie, te też troszeczkę inne. Pochodzą wszystkie z tej samej rodziny chyba, ale powinny mieć jakieś swoje nazwy. Tutaj ulubione drzewo przez motyle. Podobno im nie służy, mimo to, że takie kochają. Ale jak widać, też w tej temperaturze wszystko szybko przekwitło. A motyli niestety nie było, bo mamy bardzo mało motyli. W ogóle owadów mamy bardzo mało. Tu jest Molly. Jeszcze ma sporo kwiatów. Dużo jest do oberwania tych suchych. Ale jak przyjdzie wiatr mocny, to sam je wszystkie. No jak to się nazywa? No opadną. Zdmuchnie, o. I mam takie trzy od niego już odnóżki. I nie wiem, co z nimi robić, bo w ogrodzie już nie mam miejsca, żeby wsadzić. Wystarczy mi ten jeden. Będę musiała chyba wyrzucić. Liście żółkną od suchoty. Pościnałam dzisiaj też kwiatostany wszystkie. Tutaj jest jeszcze parę mombrysjen, to są te czerwone. Nie wiem, kto je tutaj zasiał. Widocznie ptaszek cebulkę przeniósł. Lwie pyszczki.
I to by było na tyle. Cieszę się, że się ochłodziło. Pokażę Wam jeszcze na koniec tylko moje pomidorki, czy nasze pomidorki. I będę się z Wami żegnała, życzą, życząc Wam miłego popołudnia. No i tutaj są pomidory. To są moje pomidory. Jemy, jemy i nie nadążamy jeść. Dzisiaj dałam parę sąsiadce, bo co mam z nimi wszystkimi robić? Jest ich stanowczo za dużo. Na nas dwie osoby. No więc do zobaczenia. Pa, pa. No a tutaj mój mąż jeszcze zerwał, właśnie trzyma w ręce, przyleciał mi pokazać. Ładne, no nie? A teraz naprawdę żegnam się. Pa, pa.